Nie. On...
Słuchaj, też miałam takiego byłego. On patrzył nie na stopy, tylko na te tutaj. Na to.
Pięty.
Na, jakby na pięty, ale tutaj tak, że tutaj ma być okej i
No, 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 no.
10 złotych.
zęby. I wtedy.
Jak się gryzło piguły, to się potem mówi paradontoza, a tak naprawdę narkozontoza.
<laughs> Czyli on, ale on nie patrzył jako że to go jakby ciekawo było dla niego w takim fetysz, nie? A tylko, że po prostu, że jakby, że to, że ma być, że to ważne jest jakby,
Zadbane muszą być.
No.
tak.
Ja
Też takie coś wiesz.
Podeszwy? No tak, chodziło czy pięty popękane.
Nie. Bo nie podeszwa, a tutaj tak wiesz, tak, to tutaj obok.
Suche i popękane. Co?
No tutaj.
Ach, a ścięgno Achillesa.
Pewnie tak. Tak.
Ścięgno Achillesa. Fetysz ścięgna Achillesa.
No czyli nie fetysz, a że niby to jest ważne, że jak na przykład, czyli on mówi jak, że jeżeli kobieta ma tam wszystko ok i zęby ma dobre, to jest, czyli to jest kobieta zdrowa i
To jak on co? Ja nie wiem to ocenić.
nie wiem, to ktoś mu kiedyś powiedział, tak?
pierwsze słyszę.
Ja